Dzisiaj jest inny odcinek niż zawsze, dlatego że postanowiłem zrobić film z widzami, gdzie będę oceniał ich budowę. Jeśli chcesz być w następnym odcinku, to wpadnij na Discorda, link w opisie i nie przegap kolejnej okazji. Każdy z pięciu uczestników miał za zadanie wybudować oczko wodne. Zaraz zobaczymy, jak im wszystkim poszło. Na początku prosiłbym Was o zostawienie łapki w górę dla większego zasięgu filmu. Bym zapomniał dodać, że w komentarzach piszcie, ile punktów dajecie każdej z prac i kto będzie miał ich najwięcej, to jego praca wygra. Dobra, lecimy już. Na start oceńmy sobie pracę Spixx_guy. Zobaczmy, co udało jej się wybudować. No całkiem, ale to całkiem ładne to oczko wodne. Jest trochę małe, ale i tak ładne. Jeszcze to piękne drzewo obok. Macie chwilę na obejrzenie pracy i zastanowienie się, ile punktów przyznajecie tej pracy. Dobra, jedną osobę mamy za sobą. Teraz pora na znanego lub mniej znanego youtubera, a jest nim Arbuzik Minecraft. Mamy już jego pracę, tak ona się prezentuje. Naprawdę ładne to oczko wodne. Dużo jest dodane ozdób, widzę jeszcze mały wodospad. Te shadery też dają trochę ładności do tej pracy. Co tu więcej mówić? Na pewno dużo, ale to dużo czasu było poświęcone na zbudowanie czegoś takiego. Macie chwilę na zastanowienie się, ile punktów dajecie tej pracy. Kolejną pracą jest praca kolejnego mniej lub więcej znanego youtubera, a chodzi o Sewę. Jego praca prezentuje się w taki oto sposób, jest jakby główna woda i otoczona takim, można powiedzieć, murem. Tu trochę trawki, pomost, jeszcze tam trochę z tyłu widać mały domek. No całkiem spoko to wygląda. Piszcie, ile dajecie punktów, a ja lecę dalej. Następną pracą jest praca Miko Coxa. Tak wygląda jego oczko wodne. Nie jest duże, troszkę ta woda jest tak dziwnie wylana, ale to nic. Tutaj z góry widzimy, że jest ono trochę niesymetryczne, ale może tak miało być, nie wiem. Tu jeszcze mamy tab- tabliczkę, gdzie na niej jest napisane dla Smulta. Dobra, wy oceniajcie, ja lecę dalej. Kolejną pracą jest praca mister Orkowski. Tak to wygląda, widać, że są dwa jakby oczka wodne, tam jeszcze bodajże są po dwie żaby w nich. No całkiem fajne jest, jeszcze jakby są dwie palmy, chyba można to tak nazwać. Symetryczność jest raczej zachowana, patrząc na to. Teraz czas na wasze punkty i ja lecę do ostatniej osoby.
Ostatnią pracą jest praca X I P. Tak się prezentuje jego oczko wodne, jest naprawdę ładne. I kolejna praca, w której użyto shaderów oraz dużo dodatków. Co tu więcej mówić? Piszcie, ile punktów przyznajecie mu. Dobra, dolecieliśmy do końca prac. Wszystkie były naprawdę ładne, ale to od was zależy, która z tych pięciu prac wygra. Jeśli spodobał wam się odcinek z widzami, to zostawcie łapkę w górę oraz subika i nie zapomnijcie dołączyć na Discorda. Link w opisie. Do zobaczenia.